'Cause when you're with me, baby, don't you see that I'm shining? 'Cause when you're with me.
Po nieudanym punktowo weekendzie Piotr i Michał postanowili spotkać się w latynoskiej restauracji.
Czwarta kolejka, kurwa, z Beniaminkiem 1-1. Tylko ty mnie rozumiesz. Też, kurwa, się nadajesz. Fasolą miałeś być. Po ostatnim wypadzie z Piotrem postanowiliśmy, że nasze spotkania będą miały charakter cykliczny. Dlatego postanowiłem dzisiaj zaprosić Piotra na lunch. Na lunch po bardzo nieudanym weekendzie.
Siemasz, Michał.
Siemasz, Piotruś.
Klapnę tutaj.
A co ty taki odprężony jak po zagranicznej wycieczce?
Weź daj spokój, dobrze mi przypomniałeś, muszę zrzucić tą marynarkę, no. Ona miała być szczęśliwa, a co? 0-3 w Zabrzu.
Widzisz, to mnie też oszukali, no miała być fasolka i widzisz. Powiedziałem, że prędzej mi kaktus na ręku wyrośnie.
Opuncja to jednak nie to samo. Ma kolce, a ten weekend miał dla nas kolce. Napijmy się.
Ja miałem, widzisz, jednemu już zapewnić ekstra pensję, a jak się okazało, tak naprawdę chyba ty się do tego trochę, Piotruś, przybliżyłeś.
Gdyby nie sędzia, a wiesz, który sędzia?
Wiem.
Ten niby z Bydgoszczy, czy z Warszawy, czy z Warszawy, czy z Bydgoszczy. Wiemy, o kogo chodzi. No widziałeś, złapał go w pół, a on nic. Już tam powinna być czerwona kartka.
Bambuko z fasolą nie zrobili, no ale sam wiesz, no. Sam się nie zwolnię, no zapuściłem teraz trochę brody. Żebym jak się mijał z profesorem, żeby mnie nie poznał. Słuchaj, ja mogę sobie pozwolić na wiele, bo jak odwrócisz tabelę, to jestem na czele. Ale ty, jak sobie tak na ciebie patrzę, tak jak ci idzie, Piotruś, powiem ci tak, no, mówi się huknąć i Malediwy, ja mam wrażenie, że ty już wybierasz olejki do smarowania.
Przegrałem w Zabrzu, teraz przede mną ciężki mecz z Beniaminkiem z Mielca. Ja na zewnątrz jestem zły, pokazuję to, ale w głębi serca wiem, że mogę dzięki temu zgarnąć 50 tysięcy złotych kontraktu od betfan.
Dziękujemy pani bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Tak się śmiali z tego Jurka, że zadowolony, że zagrał na minimum. A jego chłopcy, których miał pod swoją kuratelą przez ostatnie 2 tygodnie, jak z nut. Oni wychodzą na Liverpool i grają jak z Macedonią.
Wiesz, czyja to jest wszystko zasługa.
Papieża.
To jest wszystko zasługa naszej reprezentacji i naszego selekcjonera. Tych, co byli na zgrupowaniu, przygotował, a tych, co nie byli, wskazał im drogę.
Mhm. Słyszałeś, że Maciek się pojawił?
W Krakowie był.
Był.
W Warszawie był.
Był.
W Poznaniu był.
Był.
W Szczecinie gdzie trafi?
Był.
Kraków. <laughs>
<laughs> Nie no, wydaje mi się, że chyba raczej jeżeli miałby gdzieś trafić, Piotruś, to powiem ci, że jesteś taki wywożony.
Do Gdańska.
Tobie nie jest teraz potrzebny ochroniarz, tobie może być potrzebny prawnik. Słuchaj, pojedli, popili.
Dawaj. To by zapalili. Idziemy na spacer.
No i widzisz, Piotruś, pojedli, chciałeś, żeby pochodzili, sobie chodzimy, ale coś się widzę, kurwa, smuci. Co się stało?
Martwię się, powiem ci, Michaś, martwię się tym skorżą, no.
No czym tu się, kurwa, martwić? No gdzie on pójdzie, kurwa? Przecież cię nie wygryzie, spójrz na mnie. Odrobiłem, kurwa, 5 punktów? Odrobiłem. Dlaczego ty miałbyś nie odrobić? Jestem jedną, w zasadzie jedyną osobą, która nie dość, że cię lubi, to jeszcze dobrze ci życzy. Będzie dobrze, dopiero początek sezonu.
Jest nade mną jakiś fatum, jakiś pech.
Co ty pierdolisz, co ty no, jakąś kurzą łapkę nosisz, kurwa, w spodniach, czy jakąś zajęczy ogon?
Nic z tych rzeczy, no. No chyba, że na marynarce.
Kurwa, może to ta marynara?
Ty, powiem ci, że coś może w tym być. Ze Sławkiem afera?
Tak.
Byłem w niej.
Tak.
Ostatnio przegrałem?
Byłeś w niej.
Byłem w niej. Z żoną się kłócę? Byłem w niej. Michał, to co ja mam robić?
Piotruś, na moje oko to jest kurwa klątwa.
Jak to?
Normalnie, no kurwa klątwa, ktoś na ciebie rzucił klątwę, no.
Uff. No i co my teraz? Co my teraz zrobimy?
Piotruś, nie denerwuj się.
Ty, a gdzie dzwonimy?
Kurwa, nigdzie nie dzwonię. Co ja, Rysiek jestem? Ja jestem Misiek. I wiesz co zrobimy?
No?
Zakopiemy szmatę.
O rany.
Ejho, zakopać szmatę by się szło. Chodź, Piotruś. Moje prywatne cmentarzysko.
Znasz to miejsce?
Znam, miesiąc temu tu 5 punktów zakopałem. Kop, Piotruś, kop.
Dobra, zakopiemy ją, szmatę. Za wszystkie porażki, za wszystkie fatum, za całą klątwę i zło, które mnie spotkało do tej pory. Won do piekła, kurwo wściekła. Od razu poczułem się jak ktoś zupełnie wyjątkowy i tak jakby ktoś zdjął ze mnie kilkadziesiąt kilogramów jakiegoś ołowiu, ciężaru. Czuję się innym, nowym człowiekiem. Czuję się jak Feniks z popiołów, tylko nie rudy.
Wiedziałem, że spacer na łonie natury dobrze zrobi Piotrowi. Przecież nie mogłem mu powiedzieć, że klątwy istnieją tak samo jak polskie drużyny w europejskich pucharach. Ale że jestem jedyną osobą, która lubi Piotrka, więc Piotrek we wszystko mi wierzy. Dzięki temu wydaje mi się, że następne spotkania dla Piotra będą łatwiejsze. Dlaczego? Wiadomo, wszystko siedzi w głowie.
Piotr ma nadzieję, że zakopanie przeklętej marynarki pomoże mu nadrobić stracony dystans do czołówki. Zadowolony z fortelu Michał wraca do Krakowa, by zająć się obowiązkami prezesa.